Cześć, witajcie, tu Arek. Jesteśmy dzisiaj na farmie fotowoltaicznej w okolicach Góry Bełchatów. To jest szybki nadzór, inspekcja, jak wygląda sytuacja na farmie, jakie prace trzeba zaplanować, co trzeba zrobić, żeby tutaj wszystko działało. Jak widzicie, trawa nam powoli rośnie, czyli pewnie w okolicach miesiąca, półtora należy przewidzieć jakieś prace związane z koszeniem. Jesteśmy w okolicach tak zwanej złotej godziny, czyli super nam światło pada na panele. Zobaczcie, jak one się super, super mielą. Robimy szybki nalot też z drona, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja z góry. I za chwilę wejdziemy na teren farmy i będziemy sobie po kolei wszystko sprawdzać według checklisty, tego, co zawsze robimy na właśnie takiej inspekcji.